Dobry wieczór, moi drodzy. Witam w środę. I dzisiaj Wam chciałam opowiedzieć o takiej sprawie, o sprawie z Katowic, o sprawie z 21 roku. Wtedy to bowiem zaginął 11-letni Sebastian Hrabia i niestety to zaginięcie miało tragiczny finał. A będę Wam chciała o tej sprawie opowiedzieć, dlatego że pewne rzeczy w tej sprawie są szokujące moim zdaniem, kontrowersyjne. No nie wiem, jak to jeszcze nazwać i wydaje mi się, że właśnie te kontrowersje doprowadziły do tej tragedii tak naprawdę. No ale Wam opowiem, co się wydarzyło. Otóż 22 maja 21 roku Sebastian wybrał się na plac zabaw. Plac zabaw, który znajdował się w pobliżu szkoły. Miejsce to było zawsze uważane za bardzo bezpieczne, ponieważ zawsze ktoś miał na oku to, co na tym placu zabaw się dzieje. No, do tego nic złego nigdy się tam nie stało. W związku z tym mama Sebastiana była dość spokojna o to, że dziecko może spokojnie oddalić się na ten plac zabaw, gdzie zresztą Sebastian umówił się z kolegami. Sebastian, mimo młodego wieku, był bardzo zdyscyplinowanym dzieckiem i bardzo słownym. Nigdy nie zdarzyło mu się nie dotrzymać danego słowa, więc zapowiedział się, że wróci o godzinie 19 i mama była tutaj spokojna, że dziecko wróci o godzinie 19. To był sobotni, dość ciepły wieczór. Sebastian wybrał się więc na ten plac zabaw, miał ze sobą telefon. Posiadanie telefonu uspokajało obydwie strony, zarówno jego, jak i mamę, i też dawało poczucie bezpieczeństwa obydwu stronom. No i Sebastian oddalił się. Przed godziną 19 wysłał do mamy SMS-a z prośbą, czy może jeszcze zostać pół godziny dłużej i że w domu w związku z tym byłby o godzinie 19:30. Mama bez problemu na to przystała. No ale o godzinie 20 chłopca nadal w domu nie było, a być powinien. I to kobietę bardzo mocno zaniepokoiło, bo tak jak już wspomniałam wcześniej, to się nie zdarzało temu chłopcu.
Kobieta w związku z tym się ubrała i udała się na ten plac zabaw, bo pomyślała sobie, że no może wyjątkowo chłopiec stracił poczucie czasu i dlatego nie wrócił do domu. Kiedy dotarła na ten plac zabaw, okazało się, że nie ma tam ani Sebastiana, ani jego kolegów i w zasadzie nikogo tam nie ma. Kobieta więc zadzwoniła do syna. Telefon był wyłączony, nieaktywny, więc kobieta już przestraszyła się nie na żarty, w związku z czym zadzwoniła do swojego męża. Powiedziała, jaka jest sytuacja. Mąż w towarzystwie najbliższych przyjaciół udał się na takie krótkie poszukiwania. Niestety nie przyniosły one żadnych rezultatów, więc około godziny 22 rodzice znaleźli się na komisariacie, gdzie zgłosili zaginięcie chłopca. Ponieważ sprawa dotyczyła osoby nieletniej, policja niezwłocznie rozpoczęła czynności. I tak rozpoczęły się poszukiwania, w które zaangażowane były służby policyjne, straż pożarna, funkcjonariusze z psami tropiącymi. Przeszukano wszystkie dzielnice Katowic, przeszukano nabrzeże rzeki Brynicy, niestety bez rezultatu. W związku z czym policja zaczęła gromadzić nagrania z monitoringu. No tak się złożyło, że zarówno okolice placu zabaw, plac zabaw i w zasadzie droga Sebastiana do domu były monitorowane. W związku z tym funkcjonariusze rozpoczęli przeglądać te monitoringi. No i 23 maja, czyli następnego dnia, natrafili na nagranie z dnia zaginięcia Sebastiana, nagranie z placu zabaw, gdzie zarejestrowano samochód białego Forda Mondeo, w którym siedział jakiś człowiek, który wydawał się obserwować bawiące się na tym placu zabaw dzieci. Po kilku chwilach w kadrze pojawił się również Sebastian, który ewidentnie zmierzał w kierunku swojego domu. No i za Sebastianem w odległości mniej więcej 200 metrów podążał biały Ford Mondeo. I w pewnym momencie zajechał chłopcu drogę, kierowca wysiadł, wciągnął chłopca do samochodu i odjechali. Na szczęście udało się wyodrębnić numery rejestracyjne pojazdu, w związku z czym dość szybko, bo po 40 minutach policja wpadła do kierowcy tego samochodu.
Okazało się, że kierowcą tego samochodu był 41-letni Tomasz M. Tomasz M. mieszkał i pracował w Sosnowcu. Generalnie te miasta ze sobą graniczą, więc w zasadzie Sebastian mieszkał na granicy Katowic i Sosnowca. No i właśnie jego telefon ostatnim razem logował się o godzinie 19:47 już na terenie Sosnowca. No a Tomasz M. mieszkał w Sosnowcu. Był znany w mieście, dlatego że pochodził z rodziny optyków i przejął od swojego ojca po jakichś tam perturbacjach i awanturach rodzinnych, przejął salon optyczny w Sosnowcu i go prowadził. Mężczyzna był rozwodnikiem, posiadał dwójkę dzieci. Rozwód nastąpił z jego winy, ponieważ znęcał się nad rodziną i w 2008 roku, albo 18, Boże, 18, przepraszam, mężczyzna otrzymał zakaz zbliżania się do swojej żony, czyli rozumiem, że było dość grubo. No i mężczyzna poza tym miał dość bogatą kartotekę. Dosyć, że kartoteka dotyczyła posiadania przez mężczyznę materiały o treści PDF-owej i to dość liczne materiały, no to też mężczyzna miał na koncie incydent z 2008 roku. Incydent polegający na tym, że uprowadził on 10-letniego chłopca o imieniu Dawid, uwięził go w piwnicy zakładu optycznego, następnie kazał chłopcu pozbyć się ubrania, powiedział mu, że chce mu zrobić tylko kilka zdjęć, które wykonał zresztą. Następnie poprosił chłopca, aby ten dochował tajemnicy i nie mówił nikomu o tym, co zaszło. Na zachętę dał mu 30 złotych, po czym odwiózł chłopca do centrum miasta, no i tak się rozstali. No ale chłopiec niestety słowa nie dotrzymał, powiedział o wszystkim mamie, w związku z czym wszystko skończyło się na komisariacie policji i w rezultacie Tomasz M. został zatrzymany przez policję. Oczywiście policjanci przeszukali jego piwnicę tego zakładu optycznego, natrafili tam na bardzo liczne materiały o charakterze, o którym już wspomniałam. Przepraszam, bo nie mogę na YouTubie tutaj nazywać rzeczy po imieniu, bo wiecie, że to łamie regulamin. Ale mam nadzieję, że wszyscy wiedzą, o jakie materiały chodzi.
I okazało się, że mężczyzna dosyć, że sam posiadał dość potężną kolekcję tego typu materiałów, którą zgromadził od 2005 roku, to jeszcze tą kolekcją dzielił się z innymi użytkownikami. Policja w związku z czym skierowała mężczyznę na badanie SUologiczne. No i co nastąpiło? Otóż po tym badaniu biegli badający Tomasza M. uznali, że nie stwierdzają u mężczyzny żadnej dewiacji. No i śledczy w oparciu o tą opinię, no, przychylili się do tego, aby nie wnioskować o jakieś tam nie wiadomo jaką karę i finalnie mężczyzna otrzymał karę 5 lat pozbawienia wolności w zawieszeniu. A kara w zawieszeniu. Mężczyzna opuścił areszt zresztą za poręczeniem majątkowym, pod dozorem policji. No i tak się ta historia zakończyła na tamten moment. Obecnie Tomasz M. no, zagiął parol na Sebastiana Hrabię. I był bardzo zaskoczony, kiedy policja 23 maja 2021 roku wparowała do zakładu optycznego, w którym mężczyzna przebywał, no, celem jego aresztowania. Mężczyzna był tak zaskoczony, że nawet poprosił funkcjonariuszy o to, aby pozbawili jego życia. No oczywiście tak się nie stało. W związku z tym mężczyzna rozpoczął z nimi rozmowę i po kilku minutach przyznał się do uprowadzenia oraz pozbawienia życia Sebastiana i opowiedział jakby, jak do tego wszystkiego doszło. Otóż opowiedział, że tego dnia, czyli dnia zaginięcia Sebastiana, udał się na plac zabaw, ponieważ chciał znaleźć dziewczynkę. A ponieważ Sebastian, którego mężczyzna widział jedynie z tyłu, posiadał dłuższe włosy, więc Tomasz M. uznał, że to dziewczynka. No i kiedy Sebastian skierował się w drogę powrotną do domu, mężczyzna za nim ruszył samochodem. No, zrobił to, co już mówiłam, czyli wciągnął go do pojazdu i w trakcie tej drogi już w samochodzie zorientował się, że to chłopiec. No i zaczął się zastanawiać, co z tym fantem zrobić. Tym bardziej, że Sebastian miał mu powiedzieć w tym samochodzie, że on będzie musiał mamie opowiedzieć o tym, co się wydarzyło, bo nie ma nic innego na usprawiedliwienie tego, że nie dotrzymał danego słowa i nie wrócił o czasie do domu.
No i Tomasz M. zaczął się zastanawiać, no co tu zrobić i doszedł do wniosku, że chyba jedynym wyjściem, jakie ma, no jest niestety pozbawienie chłopca, no wiadomo czego. Ale nie była to dla niego łatwa decyzja, więc bardzo długo jeździł po całym mieście tym samochodem w jedno miejsce, od miejsca do miejsca. No i finalnie po prostu zdecydował się to zrobić, co zrobić i odciął chłopcu możliwość oddychania, co było przyczyną jego odejścia. Zresztą tą wersję potwierdziła też sekcja zwłok, która się odbyła. Już po tym zapakował Sebastiana do kartonu, zawiózł go na działkę budowlaną, której był właścicielem. Zresztą działka znajdowała się kilkaset metrów od jego miejsca pracy. Tam lata wcześniej rozpoczął budowę domu, jeszcze wtedy, kiedy miał rodzinę, kiedy był żonaty. No i ta działka sobie była. No i to pudełko postanowił zakopać pod garażami. Kiedy już to zrobił, zastanawiał się nad tym, czy nie zalać tego wszystkiego betonem, żeby całkowicie zatrzeć ślady, no ale koniec końców z tego pomysłu zrezygnował. No i tak to wyszło. No policja go aresztowała. Tym razem nie doszło do sytuacji, w której gdzieś go kierowano i generalnie doprowadzono do takiego absurdu, że mężczyzna mógłby wyjść. Nie, po prostu wkroczył prokurator. Prokurator postawił Tomaszowi M. 7 zarzutów uprowadzenia i pozbawienia życia Sebastiana, ale również chodziło o posiadanie materiałów typu PDF. Okazało się, że tego jest bardzo dużo. No i generalnie wnioskowano o dożywocie. Wnioskowano o dożywocie, no ale w ogóle doszło do tego, że zaczęto rozpatrywać, że tak naprawdę funkcjonariusze służby więziennej mają obowiązek zapewnienie bezpieczeństwa każdemu więźniowi, a wiadomo, że więźniowie tego pokroju w więzieniu no, bezpieczni nie są. No więc zaczęto to analizować, jakie to będzie wyzwanie dla służby więziennej, że tak naprawdę jeżeli jednak facetowi włos z głowy spadnie choćby, no to ci funkcjonariusze po prostu lecą z pracy. No więc koniec końców wyrok zapadł taki, że dostał mężczyzna dożywocie, ale z prawem do ubiegania się o zwolnienie warunkowe po 30 lat.
I taki wyszedł wyrok z sądu pierwszej instancji. Oczywiście była apelacja. Wnioskowano wówczas o to, żeby jednak mógł Tomasz M. ubiegać się o zwolnienie warunkowe, ale dopiero po 50 latach. No ale to nie przeszło i generalnie wyrok uprawomocnił się, tak jak powiedziałam, dożywocie z możliwością ubiegania się o zwolnienie warunkowe po 30 latach. No oczywiście w tym wszystkim też niefajną rolę miała rodzina Tomasza M., w sensie nie żona czy dzieci, ale też jakaś jego rodzina, gdzie no ci ludzie też musieli mierzyć się z tym piętnem. No i często gęsto bywały uwagi do nich skierowane, że oni również są PDF-ami i że w zasadzie powinni nie żyć i tak dalej, i tak dalej. No niemniej ta rodzina od Tomasza M. odcięła się już lata wcześniej, w związku z tym no, była w stanie to jakby jakoś zdzierżyć. No ale to, co w tej sprawie mnie uderza, oczywiście poza finałem tej sprawy i poza tym, co przydarzyło się Sebastianowi, bo to jest po prostu, no w zasadzie nie ma słów, które mogłyby to w jakiś sposób wyrazić, opisać, ale uderza mnie to, że tak naprawdę do tej tragedii mogło nigdy nie dojść. Gdyby nie to, że przecież tutaj czerwone flagi, sygnały były od samego początku. I już wówczas, w 2008 roku, kiedy mężczyzna po raz pierwszy zdecydował się na tego typu akcję, on nie powinien wówczas opuścić więzienia. Ja w ogóle nie rozumiem, jak można było orzec, ja mówię teraz o opinii biegłych, że mężczyzna nie wykazuje żadnych zachowań nienormatywnych. Ja rozumiem, że na przestrzeni wieków, wiecie, normy się zmieniają i nie wiem, kiedyś tam kiedyś dziewczyna jak miała 18 lat i nie miała męża, no to było z nią coś grubo nie tak, no bo takie czasy były i to całkiem nie tak dawno temu. Obecnie te normy wyglądają zupełnie inaczej i obecnie jest to karalne. No ale ponieważ jesteśmy w tym czasie, no to kierujemy się jakimiś normami. No i w momencie, w którym mężczyzna zostaje zatrzymany, bo uprowadził dziesięciolatka, bo robił mu zdjęcia, bo w piwnicy jego zakładu optycznego znaleziono od groma materiałów o tego typu treściach, Biegły stwierdza, że mężczyzna nie zachowuje się nienormatywnie, nie wykazuje żadnych dewiacji, jest wszystko w zasadzie w porządku. No i ta opinia mnie zastrzeliła, można tak powiedzieć. No prawie tak samo mnie zastrzeliła jak jeden z komentarzy, w którym to okazało się, że lata 90. to była epoka kamienia łupanego, pochodni krzesiwa. <laughs> Przepraszam, bo taka lekka wtrątka. I w zasadzie znów jesteśmy w takiej sytuacji, że przez czyjąś opinię tego typu w zasadzie mężczyzna, który, no, jak się okazało, był cholernie niebezpieczny, chodził wolno i niestety zrobił dokładnie to samo, ale nauczony poprzednim doświadczeniem, no niestety postanowił zapobiec temu, żeby nie wpaść. No i dokonał, czego dokonał. Także tutaj akurat policja, no to tu nie można zarzucić, bo policja bardzo szybko wzięła się do pracy i bardzo szybko ustaliła podejrzanego. No ale cóż z tego, skoro lata wcześniej ktoś jednak dał 4 liter i niestety wydał opinię, która no jednak nie była w ogóle zgodna z rzeczywistością i finalnie doszło do tragedii. No i taką to historię na dzisiaj dla Was miałam. Udało mi się jakoś znaleźć czas, mimo tygodnia, w którym pracuję, na to, żeby Wam o czymś tam opowiedzieć. No i taka po prostu to historia, taka historia, która no właśnie pokazuje, jakie patologie jednak w tym naszym prawie, w tych naszych procedurach, w tych naszych funkcjonariuszach, że jednak tych patologii jest sporo i niedopatrzeń. I zresztą na co dzień mamy do czynienia z różnymi i co jakiś czas wychodzą, że ten system jednak nie do końca działa albo w ogóle nie działa i no wypadałoby jednak coś z tym zrobić, bo wiecie, cały czas, już od jakiegoś czasu, od paru lat zapewnia się nas o tym, że ten cały system kontroli, inwigilacji, który to jest nazywany, że to jest dla naszego bezpieczeństwa, że to ma po pierwsze zapewnić nam bezpieczeństwo, po drugie ułatwić rozwiązywanie spraw kryminalnych, ułatwić znaleźć kogoś, kto zaginął i tak dalej, i tak dalej. Ja mam na myśli te wszystkie monitoringi, wszechobecne kamery, telefony z lokalizacją, z GPS-ami, smartwatche, nie wiem, smart ringi, cuda na kiju i cuda wianki, a jednak no niestety to nie idzie w parze jednak z wykrywalnością i przestępców i tak dalej, bo wydaje mi się, że technologia to jednak ma jedynie być narzędziem pomocowym, natomiast rozwiązania zagadek no niestety spadają na ludzi, no i ci ludzie no nie zawsze jednak stają na wysokości zadania i stąd my mamy o czym rozmawiać, a to w sumie bardzo szkoda, że my mamy o czym rozmawiać, bo generalnie lepiej byłoby, gdybyśmy nie mieli. To oznaczałoby, że nie ma przestępców i nie ma przestępczości i nie ma tragedii, a tymczasem one są każdego dnia i no niestety tak to wygląda. No i taka to była historia, taki to był komentarz, moi drodzy. Życzę Wam udanej reszty tygodnia, wszystkiego dobrego, spokojnej nocy tym, którzy jeszcze nie śpią, słodkich snów tym, którzy już śpią. No i co? Do zobaczenia, do usłyszenia wkrótce. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Dziękuję, że jesteście. No i co? Trzymajcie się cieplutko.